Witamy w kolejnym e, odcinku e, Krótkiej Piłki. E, moim gościem jest gracz Apollo trzydzieści Kamil Ostrowski. Cześć Kamil.
Witam, cześć.
E, Kamil, e, kilka krótkich pytań, szybkie odpowiedzi. Zaczynamy. Twoja boiskowa ksywka, ewentualnie dlaczego grasz z dziesiątką?
O dzieło nie, bo boiskowej ksywki nie mam żadnej. Czasem ktoś powie ostry od nazwiska, ale sami ksywki nie. A dziesiątka, no to chyba od dziecka jakiś tam ulubiony piłkarz był Zidane, no to akurat on miał dziesiątkę, już tak dziesiątka została w sumie zawsze.
E, powiedz nam, od jak dawna w F L S-ie jesteś?
Yy, pierwszy sezon to dwa tysiące czternasty, tak, jakoś to było tak, wiosna dwa tysiące czternasty, tak.
A drużyna, pamiętasz, bo mi... Yy...
A, no jasne, to był słynny Zakafior, tak.
Zakapior? A właśnie, Zakapior, no tak, dokładnie. Yy, pierwsze wspomnienie z F L S-a. Jakieś takie, co ci utkwiło w pamięci.
Pierwsze, pewnie pierwszy mecz, jak dostaliśmy w Power dwanaście do dwóch, na dzień dobry.
A twój najlepszy mecz w F L S-ie? Czy utkwił ci jakiś jeden w pamięci?
Może z Lafujem Rochą, co graliśmy jeszcze w Agmie, wygraliśmy wtedy chyba dziesięć pięć i strzeliłem pięć bramek, no to pewnie ten był najwięcej.
A jakiś twój najgorszy mecz, w którym coś nie szło, czy tobie, czy drużynie?
No to nawet nie trzeba daleko szukać, jak pierwszy w tym sezonie przeciwko Wiktorii, co marnowałem takie dwie setki, to jest dramat. A, a drużynowo chyba z Januszami sobie nie mogę wybaczyć meczu, bo do, bo do zera, piątkę dostaliśmy chyba.
W fuzji.
Fuzji, tak.
E, powiedz mi, dzisiaj strzeliłeś bardzo ładną bramkę na otwarcie wyniku. Czy to był twój najładniejszy gol w F L S-ie, czy zdarzył się jakiś ładniejszy?
No chy-, chyba to dzisiaj ten będzie najładniejszy, także tak, tak mi się wydaje.
No na pewno zapadł, zapadł pamięć okienko piękne.
Może jeszcze jakiś wolny, ale... O, z Pustynnymi Lisami też był fajny wolny, bo jakiś nawet w konkursie byłem na F L S-ie, więc może on, ale dzisiejszy to był taki... Mówiłem od razu po bramce, że dzisiaj będzie na pewno powiedzenie, że to będzie moja ulubiona bramka na pewno.
Tak. E, teraz mam takie troszkę, może być dla kolegów kontrowersyjne pytanie. Najlepszy w twojej ekipie jest?
No oczywiście dzisiaj to Krzysiu Malik. Tak, Krzysiu Malik ogólnie, ale dzisiaj to Zur chłopak.
A e, jakiś zawodnik, z którym grałeś w F L S-ie, e, zapadł ci pamięć taki największy kozak, z którym grałeś w drużynie?
Którym grałem?
Mm. Nie, chyba, chyba jednego bym nie wyróżniał. Wszyscy byli... Ale teraz powiem to Krzysiek Malik, bo z nim najlepiej mi się gra, chociaż gramy krótko.
A najbardziej, to jest pytanie skonstruowane, najbardziej irytujący zawodnik, ale może z takim, z którym ci się zdarzało przekomarzyć, czy po prostu jakieś uwagi sobie ciągle zwracać, w F L S-ie oczywiście.
Nie, nie, raczej nie miałem takiego czegoś. Ra, raczej, raczej nas, ale przeciw, przeciw, przeciwnej drużyny?
Dogadujesz się dobrze z każdym.
Czy ze A swojej to na pewno ja jestem najgorszy pod tym względem.
Nie, nie, w swojej, w swojej, w swojej. A dlaczego?
Zawsze to ja krzyczę na wszystkich i wszyscy się denerwują przeze mnie.
A powiedz, y, największy dowcipnik, dowcipnik znowu, z którym grałeś w F L S-ie, miałeś okazję grać.
W F L S-ie? Grzesiu Łanecki. Ty, nasz kapitan teraźniejszy, myślę, że z nim już tyle lat gram, że...
Trzyma po prostu tutaj humor w drużynie, dobrą atmosferę.
Tak, tak, to na pewno.
Okej, a może ktoś zdarzył się, będzie, ktoś ci przyjdzie do głowy największy modniś.
No to po, może powiem Damian Aksamit.
<laughs> Pozdrawiamy Damiana. E, Twój najlepszy moment w F L S-ie, może być indywidualnie, bądź może być też drużynowo.
No drużynowo w sumie nic jeszcze nie wygrałem, nie, nigdzie nie awansowałem, no a pewnie jakieś szóstka sezonu była na pewno. W pierwszym sezonie, co mieliśmy ostatnie miejsce, ale to był najlepszy mój sezon w Zakapiorze, no to myślę, że wtedy byłem wyróżniony byłem, ale nie byłem w szóstce sezonu, ale indywidualnie chyba dwa, czy, dwa albo trzy sezony później byłem w szóstce sezonu i tyle. Drużynowo nic jeszcze nie ugrałem.
A teraz będzie takie troszkę retro pytanie. Twój piłkarski idol i czy coś od niego podpatrzyłeś i próbujesz pokazać na boisku?
To jak powiedziałem, może przez tą dziesiątkę to Zidane, pamiętam koszulka Francji, dziesiątka, ale czy, pewnie jak byłem mały, to chciałem popatrzeć, środkowy pomocnik i tak dalej, ale jakoś się potem rozeszło.
Czyli rozumiem, no bo teraz następne pytanie, twoja pi- pierwsza piłkarska, piłkarska koszulka, czyli Zidane, Francja.
Francji, tak, pamiętam.
Czyli to Mistrzostwa Świata, tak? dziewięćdziesiąty ósmy rok.
Mm, później chyba dwa tysiące dwa nawet, tak.
A jeszcze późniejsze. Okej, a ulubiona liga do oglądania to ze względu na Zidana Hiszpa- Hisz- włoska, hiszpańska?
Real Madryt i Hiszpania.
Okej, jasne. E, jako ty zawodnik, jako trener później. E, ty jako ka- twoja kariera zawodnicza, e, to kariera czy przygoda?
Maksymalnie przygoda.
I powiedz mi jeszcze na koniec, cel na obecny sezon, jaką ma Apollo trzydzieści i jaki ty masz sam indywidualnie?
No, przy, przed wywiadem przed sezonem powiedziałem, że będę zadowolony z pierwszej piątki, ale widzę, że w tym sezonie nam niesamowicie dobrze idzie, o dziwo dobrze nam idzie, więc myślę, że już teraz przesunęła mi się ta granica, że podium chciałbym mieć.
Ale tak oglądałem dzisiejszy mecz, no to do pewnego momentu tam było no, ciężko, ciężkie, ciężkie. Dopiero w drugiej połowie tam chyba tam drugi, trzeci, czwarty gol dla was, no to to się już potem posypało rywalom też.
My w każdym meczu tak gramy. Na pewno jest jakiś taki moment, że jesteśmy słabi, albo nas cisną, albo jest już wynik na remisie, a potem jakoś tak, jakoś to idzie, że wygramy wysoko. wysoko.
Ale też w końcówce takie wysokie prowadzenie, już takie zaczęły się śmieszki, heheszki, no i ry- rywale dochodzili, cały bo, bo gra w waszym polu karnym.
No właśnie, to już było rozluźnienie takie, że dziwne, że nic nie straciliśmy, naprawdę.
E, Bardzo ci dziękuję za rozmowę, za odpowiedzi na pytania i życzę powodzenia i realizacji celów.
Dzięki bardzo.